Witam Was bardzo serdecznie w bibliotece. Nie możemy spotykać się, więc postanowiłam, by mile spędzić czas i zapełnić nudę podczas siedzenia w domu. Stworzyliśmy cykl spotkań pod tytułem Czytanie na ekranie. W każdy piątek o godzinie 11 na kanale YouTube i Facebooka Centrum Kultury w Wielichowie będzie można wysłuchać i obejrzeć jedną bajkę. Na kolejnych spotkaniach z Wami czytać będą zaproszeni goście. Regularne czytanie dzieciom po 20 minut dziennie jest najbardziej skutecznym sposobem spędzania czasu z dzieckiem i najlepszą inwestycją w jego przyszłość. Wychowania ich na wykształconych, mądrych, dobrych i szczęśliwych dorosłych. A teraz zapraszam Was do wysłuchania kolejnej bajki. Do zobaczenia!
Nie rozmawiaj z nieznajomymi, Kubusiu. Pewnego pięknego dnia Puchatek z Prosiaczkiem zasiedli sobie w kąciku zadumy. Nie zdążyli się jeszcze na dobre zadumać, kiedy zobaczyli Krzysia. Gdzie idziesz? Zatrzymał go Puchatek. No kolację do babci, odpowiedział chłopiec. Sam? Wykrzyknął przerażony Prosiaczek. Sam jeden? Przecież to jest za 100-milowym lasem. Moi rodzice uznali, że jestem wystarczająco duży, powiedział z dumą Krzyś. Ja też tak uważam. Uszka Prosiaczka trzęsły się jak liście na wietrze. Czy to jest bezpieczne? Wykrztusił w końcu. Jasne, powiedział Krzyś, wzruszając ramionami. A poza tym czasem jest fajnie pójść gdzieś samemu. I nie boisz się? Prosiaczek z napięciem wpatrywał się w przyjaciela. Na początku troszkę, przyznał się Krzyś, ale już nie. Mama napisała mi, co należy robić, a czego nie, żeby się czuć bezpiecznie. Zrobiła mi całą listę. Jeśli się do niej stosujesz, nie masz się czego bać. Czy moglibyśmy też się jej nauczyć? Zagadnął Puchatek. Może ty mógłbyś, Puchatku, wtrącił się Prosiaczek, bo dla mnie to na pewno za trudne. Małe zwierzątka nigdy nie czują się bezpieczne. Jesteś mały, ale możesz tak samo uważać jak więksi, a nawet powinieneś bardziej, powiedział Krzyś. Najważniejsze to zapamiętajcie sobie na zawsze, nie rozmawiać z nieznajomymi. Z nieznajomymi. Puchatek zamyślił się. Ale jak tylko z kimś zaczynamy rozmawiać, to się poznajemy i już nie jesteśmy nieznajomymi. O to chodzi, żeby nie zaczynać, niemądry niedźwiadku, wykrzyknął Krzyś. Znam Prosiaczka, a Prosiaczek zna mnie, powiedział Puchatek. Zgadza się, przyznał chłopiec. A poza tym znamy tygrysa, sowę, królika, świstaka, kangurzycę i maleństwo. No i Kłapousia, przypomniał Prosiaczek. I Kłapousia, Krzyś pokiwał głową. Oni wszyscy nie są obcy.
Dlaczego nie możemy sobie porozmawiać z kimś, kogo nie znamy? Prosiaczkowi nie bardzo się to podobało. Za 100-milowym lasem mieszka dużo ludzi, zaczął chłopiec. Setki? Pomyślał na głos Puchatek. Tysiące i tysiące, nieprzebrane mnóstwo. Większość z nich jest miła, ale nie wszyscy, tłumaczył Krzyś. Skąd można wiedzieć, czy ktoś jest miły? Puchatek podrapał się po łebku. Tego się nie widzi na pierwszy rzut oka i w tym cały problem. Dlatego nie możemy rozmawiać z obcymi, bo nie wiemy, jacy oni są. Krzyś popatrzył uważnie na misia. To niezbyt miłe, Puchatek wydał się nieprzekonany. Jesteśmy mili dla przyjaciół i tych, których znamy. Nie możemy zachowywać się przyjaźnie wobec obcych, powiedział stanowczo Krzyś. Nie możemy, mruknął Kubuś w zamyśleniu. Jeszcze o tym porozmawiamy, obiecał Krzyś. Biegnę do babci, nie chcę się spóźnić na kolację. Słowo kolacja przypomniało Puchatkowi natychmiast, że byłoby niezręcznie spóźnić się na własną i miś zaprosił prosiaczka na garnuszek miodu. Po jednym garnuszku Puchatek opróżnił drugi i właśnie zaczął trzeci, kiedy prosiaczek popatrzył na niego niespokojnym wzrokiem. Słyszałeś? Zastrzygł uszkami. Jakiś dziwny odgłos. Miś odstawił garnuszek. Czy nie sądzisz, Puchatku, prosiaczek drżał już jak liść, że to właśnie obcy? Tak może być, przyznał niedźwiadek. Może, ale nie musi. Tap, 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 rozległo się za drzwiami. Chyba ktoś puka, szepnął prosiaczek. Czy to ty, tygrysku? Zawołał Puchatek, ale to nie był tygrys. Wejdź, króliku, zaprosił, ale nikt nie wszedł. Myślę, że to po prostu ktoś, kto chce mi dać baryłeczkę miodu, zdecydował niedźwiadek i zaczął otwierać drzwi. Nie, wykrzyknął prosiaczek, powstrzymując Puchatka. A jeśli to ktoś, kogo nie znamy? Zadygotał ze strachu. Pamiętaj, co Krzyś nam powiedział. Prosiaczek podstawił stołeczek do okna, wychylił się na parapet i ostrożnie wyjrzał. To bardzo dziwne zwierzę, zawołał. Ma błyszczący żółty łeb i wielkie okrągłe ślepia. Miś wyjrzał również. Dziwne zwierzę wbijało gwoździe w niewielką deseczkę. Puchatek roześmiał się. On rzeczywiście wygląda dziwnie, ale to przecież świstak. Zapomniałem, że poprosiłem go o zrobienie tabliczki z moim nazwiskiem. Zrobione, zaświstał świstak, kiedy niedźwiadek otwierał drzwi. Dzięki, świstaku, uśmiechnął się Puchatek. Co byś powiedział na filiżankę herbaty? Kapecka nie zaszkodzi, pisnął świstak. Zdjął swój ciężki żółty kask i ściągnął gogle. Puchatek napełniał właśnie filiżanki, gdy znów rozległo się pukanie. Kto tam? Zapytał niedźwiadek. To ja, Krzyś, rozległ się z drugiej strony głos, którego nie mogli pomylić z żadnym innym.
Puchatek otworzył drzwi. Brawo, Kubusiu, zawołał Krzyś. Jesteś naprawdę bardzo mądrym misiem. Dlaczego? Zdziwił się niedźwiadek. Nie czytałeś jeszcze listy, którą zrobiła dla mnie mama, a i tak wiesz, jak się zachować. Musisz być pewien, kto puka do twoich drzwi, zanim je otworzysz. Prosiaczek też mi to mówił, przyznał Puchatek, a prosiaczek rozpromienił się z dumy. Babcia dała mi dla was paczuszkę pierniczków, oznajmił Krzyś. Pyszności do herbatki, zaświstał Świstak. Twoja babunia wypieka najlepsze pierniczki na świecie, powiedział prosiaczek i oblizał się. Na całym świecie, podkreślił Krzyś. Czy mamy szansę na dokładkę jutro? Puchatek popatrzył z nadzieją na przyjaciela. Oto przykazania mojej mamusi, jak się należy zachowywać, żeby nie popaść w tarapaty. Nauczycie się ich i po kłopocie. Możecie sami pobiec do domu mojej babci. Albo pobiegniemy razem. Babcia na pewno upiecze dla nas więcej pierniczków. Przykazania Krzysiowej mamusi. Nie rozmawiaj z nieznajomymi. Nigdy nie otwieraj obcym drzwi. Nie przyjmuj prezentów od ludzi, których nie znasz. Nigdy nie wsiadaj do samochodu osoby nieznajomej. Kiedy ktoś obcy będzie próbował rozmawiać z tobą lub cię dotykać, nie zgódź się na to. Ucieknij i od razu powiedz o tym dorosłemu, którego znasz. Pamiętaj, że kiedy gdzieś się wybierasz, jest zawsze milej i bezpieczniej mieć przy sobie kogoś, kogo znasz i lubisz.